Cześć, dzisiaj dniówka w wersji kanapowej, bowiem tak się złożyło, że jakoś wszyscy musieliśmy wrócić wcześniej do domu. No i okazało się, że nie bardzo kto ma nagrać dniówkę w redakcji, więc stwierdziliśmy, że ktoś z nas nagra ją w domu. No i padło na mnie. Skoro więc padło na mnie, to przyjrzyjmy się, co działo się dzisiaj na Polygamii. Nie będę jakoś przedłużał, bo jest piątek i każdy idzie w coś grać. Ja idę grać w Lord of the Rings, War in the North. Mam nadzieję, że będzie dobry koop, bo nastawiłem się na trochę grania z Tomkiem i z Maciem, więc mamy nadzieję, że ta gra spełni nasze oczekiwania. No ale o tym w przyszłym tygodniu, jak już się pokusimy o jakąś recenzję i wrażenia. A tymczasem na Polygamii, którą mam przed sobą, kilka ciekawych rzeczy. Duży spoiler z Call of Duty, które znów chce być kontrowersyjne. Nie mówię, że na siłę, bo nie obejrzałem go, więc nie mogę się też za bardzo wypowiedzieć. Natomiast twórcy próbują dotykać jakichś poważniejszych tematów albo właśnie bardziej kontrowersyjnych tematów i pokazywać, że wojna jest jednak rzeczą straszną i chociaż żołnierze w rozmaitych wojennych strzelankach są zawsze dzielni i bohaterscy, to jednak na wojnie pojawiają się też cywile i wtedy już tak fajnie nie jest. Tyle wiem bez oglądania tego filmiku, nie chcę go oglądać, bo zamierzam zagrać w singla Modern Warfare i przekonać się, jak to właściwie wygląda. Poza tym duży tekst gościnny Marcina Wełnickiego o interaktywności i chociaż tam jest Drake z Uncharted w tytule i na obrazku, to nie jest wcale tekst o Uncharted, a przynajmniej nie tylko Uncharted, a jest to tekst o pewnym zjawisku, które nie jest nowe, ale jednak w grach się pojawia i nauczyliśmy się jakoś je tak akceptować bezwiednie, przyjmować gry takimi, jakie są. Tymczasem Marcin próbuje się trochę zastanowić, co to właściwie jest interaktywność, do czego nam służy i jak się ją pojmuje w rozmaitych tytułach. Przeczytajcie, bo to bardzo ciekawy tekst, chociaż może niespecjalnie odkrywczy. Piotrek wygrzebał ciekawy sondaż i podrzucił go Tomkowi o tym, kto miał największy wpływ na świat gier wideo. Wyniki są dość kontrowersyjne, głównie dlatego, że pojawia się tam Steve Jobs, który według z Was nie jest jakimś wizjonerem świata gier wideo. Ja bym się nie do końca zgodził, bo jednak jego działania, chociaż nie wpłynęły na hardkorowe gry i duże tytuły, to zmieniły sporo w postrzeganiu gier wideo przez tak zwanych zwykłych ludzi i to moim zdaniem jest cenne, chociaż to nie znaczy automatycznie, że wszystkie gry, które robi się na iPhone'a, są super, a iPhone jest najlepszym urządzeniem do grania, jak to niektórzy w komentarzach odebrali. Jest to ważne zjawisko, ale oczywiście nie dla każdego. Lecimy dalej po Polygamii. Bardzo śmieszny obrazek ze snajperem, który wylądował w opakowaniu filmów dla dorosłych, no ale to tylko taka śmiesznostka. Z grubszych rzeczy Sony będzie kończyć z zakupami grupowymi, czyli dzieleniem jednej gry na 5 klientów. Trudno się dziwić, no bo to jednak jest podzielenie jednej gry na 5 klientów. To nie do końca jest wspólne jej użytkowanie, jak niektórzy twierdzą, bo wspólnie użytkować to możemy grę którą każdy z nas będzie grał po tygodniu, a w tym czasie pozostali nie będą grali. Wiadomo, że jest to w pewien sposób powiedziane gdzieś w regulaminie, że można tę grę zainstalować na 5 konsolach, jednak z tego co się orientuję, ma być to 5 własnych konsol. Będę musiał zanurkować w ten regulamin i doczytać dokładnie, bo coś czuję, że ta sprawa jeszcze przez parę dni będzie żyła i ta decyzja Sony odbije się echem. Wracamy jeszcze do Modern Warfare, które wyciekło do sieci i Microsoft i Activision ostrzegają, żeby lepiej nie grać, bo może się to skończyć banem. Chociaż nie do końca wiadomo, jak miałoby się to skończyć banem dla użytkowników, którzy grę nabyli wcześniej legalnie, dzięki sprzedawcom, którzy wcześniej wyłożyli ją na ladę. To wszystko możecie przeczytać w tekście krótkim, który napisał Tomek. Możecie tam też zobaczyć kawałek wyciekniętego Modern Warfare, jeśli nie boicie się zepsuć sobie trochę zabawy. I jeszcze dalej na Polygamii fajna reklama Kinecta, bo nawiązuje nie do tych uśmiechniętych rodzinek, które skaczą przed telewizorem, tylko do różnych fajnych rzeczy, które wcale nie są grami, a które ludzie spróbowali zrobić z Kinectem, żeby pokazać, jakie to jest ciekawe urządzenie. Poza tym z wideo świetny filmik naszego czytelnika, który ma ksywkę Bunch i który zastanowił się, co by to było, gdyby połączyć Simsy z GTA 5, no bo jednym z wrażeń po zwiastunie GTA 5 było, że ta gra wygląda strasznie jak Simsy albo jak Sims Golf, no więc Bunch pobawił się trochę <laughs> tym wrażeniem i wyszedł mu całkiem zabawny film, zobaczcie go sobie na Polygamii. Patrzę, co tu jeszcze ciekawego z takich większych rzeczy. Pojawił się filmik, a nawet nie screeny, a filmik z Amy. Amy to jest gra, jeśli dobrze pamiętam, twórcy Flashbacka, więc pod tym względem jest wyjątkowa. Ma być to survival horror, gdzie naszym partnerem będzie mała dziewczynka o dość niezwykłych właściwościach, a główną bohaterką będzie też kobieta reporterka. Zapowiada się to ciekawie, jest to miła odmiana od mięśniaka z karabinem pośród hord potworów. Filmik też sobie zaraz zobaczę, bo przyznam szczerze, że pojawił się w chwili, kiedy jechałem do domu i na razie widzę tylko tytuł. No i to chyba tyle na Polygamii. Zostawiam Was z weekendem. Następna dniówka pewnie w poniedziałek. Życzę Wam udanego grania, no bo to w końcu 2 dni, które można poświęcić na naszą ulubioną rozrywkę. Ja się zabieram za Lord of the Rings. Mam jeszcze Dark Souls i parę innych gier, pewnie jakiś meczyk w League of Legends się nawinie. Możecie napisać w komentarzach, w co wy będziecie grać, może uda się ustawić na jakieś wspólne granie. Właśnie od tygodnia próbuję się umówić z jednym z naszych czytelników na wspólne granie w League of Legends. Może w ten weekend wreszcie nam się uda. No więc to tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.